Hej, ja z tej strony Eleven, cześć, mam witać? A nie, przepraszam, nie, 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 zamknij mordę.
A, sorry, no jasne. Hej, z tej strony Eleven, tak!
Hej, ja z tej strony Konio Furtivo i dzisiaj walczymy o sprawiedliwość i bezpieczeństwo na Dzikim Zachodzie. Musimy znaleźć złoczyńcę, złoczyńcą jest niejaki Makweza. Czy ty masz do zrobienia dancing?
Tak.
Okej.
Nigdy się nie domyślisz, kto to jest.
Okej. Czy ty teraz tańczysz?
To byłoby dosyć głupie, gdy ty się pytasz, czy ty masz dancing.
Co nie? Byłoby głupie, ale byłoby feasible. Justice shall prevail.
Justice! Is justice and is prevailing. Ciężka gra, co? Kurwa, ciężko. Ciężko się patrzy na tych niewinnych ludzi.
No, łatwo się patrzy na listę zadań, której dalej nie zrobiłeś. So? So? Do it.
So?
Do it. Do it. Do something. Do something. Zrób coś. Zrobiłeś coś.
Może coś tam zrobiłem.
To ty, prawda? Czemu milczysz?
Nigdy się nie dowiem.
Ej, weź chociaż, jak nie wiem, ej, weź.
No co?
Coś odszedłeś bardzo szybko.
Można powiedzieć, że widzę każdy twój ruch. Każdy twój ruch.
Okej. To jest problematiko. Wiem, kim jesteś.
Nie wiem. Kim?
Wiem, kim jesteś.
Jesteś złoczyńcą!
Jesteś absolutnym złoczyńcą. Wiem, kim jesteś. Mam cię! Dawaj tego hinta, dawaj, dawaj, dawaj. Ja już wiem. Jak to będzie to, to ja już wiem.
Ale...
Ej, zrobiłeś task teraz, prawda?
Nie.
Czemu nie mam hintu?
Nie zrobiłem tasku.
Aha.
Problem jest z tym, że powinienem.
No zatańcz. No zatańcz. Co, nie chcesz utrzebę?
Nie no, tu miałeś task, nie, tu miałeś task, nie.
Jezu! Jaki ty jesteś...
Chodź, zakręć się i zrób task. Nie wstydź się.
Ale jaki ty jesteś menacing.
Yeah, maybe, maybe. Przestań tańczyć.
I'm the sheriff.
Ja pierdolę, zbugowało mi się! Nie mogłem tasku zrobić!
Co?
No, zaczęło mnie tak jakby wywalać z tego naciskania E.
To bo klikasz raz, a nie trzymasz. Klikasz raz po prostu.
Naprawdę? Aha.
Tak, ja też się na tym łapałem, no. Okej, czy celowałem chociaż raz w ciebie?
Ja już... Nie, ale przechodziłem obok ciebie i jak podchodziłeś do Dancing Floora, to musiałem spierdalać, bo wiedziałem, że to będzie zbyt sus.
Fuck.
Dawaj, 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 dawaj. Teraz zagram to mądrze. Może i wygrałeś, ale to nie znaczy, że wygrałeś.
Mądrze, okej. No nie, nie, nie bardzo wygrałem, no średnio. Justice never sleeps.
Czuję, że gra będzie łatwiutka.
Zobaczymy.
Oho, zaczyna się.
Howdy, motherfucker! Zostaw, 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 puść, puść, puść pomajdor. Puść pomajdor.
Puściłem.
To... Okej, musiałeś to widzieć. Musiałeś to widzieć.
Ja nic nie widzę. Ja nic nie widzę.
To, okej, to nie ty. O, you mother, mam cię. Mam cię. Mam cię.
Jak to?
Możesz uciekać, ale nie uciekniesz.
Jak to?
Możesz uciekać, ale nie uciekniesz.
Ale o co ci chodzi? Panie szeryfie!
Czemu uciekasz? Czemu uciekasz?
Panie szeryfie!
Ręce do góry! To miasto jest za małe na nas dwóch! Kurwa. Sprawiedliwość! It takes effort, time and sacrifices.
<laughs> Rozumiem, rozumiem, starasz się.
O kurwa, o to jest problem. Co?
Co? Co? <laughs> Chłopco, kurwa, no hesitant, kurczę, at all. Ty sprawdzasz w ogóle mailbox?
Tak.
No co?
Mam mój target.
On ma target.
Hejo, cześć Weza.
Hej, z tej strony Weza.
Hejo, wyduj konika, wyduj konia. Wyduj konia, dawaj!
The fuck?
Wyduj konia.
Bardzo suspiciously O ty kurwo, to nie byłeś ty?
Ale o co ci chodzi?
O nie!
No co? No co? Zużyłeś wszystkie swoje naboje. Musisz wybrać teraz mądrze. A mi zostały trzy rzeczy.
To jest problematyczne.
Come on, man!
To jest problematyczne, nie będę kłamał.
A czemu za mną idziesz?
O!
Nie idziesz za mną? O, a czemu tu leży trup?
To ty. Nie, ale... Nie, nie... No nie. Okej, mam problem.
Jaki jest twój problem? Proszę, walk me through it. Walk me through your problem.
Zostaw. Zostaw.
Well, hello there, cowboy.
Well, hello there, cowboy.
Nie, to jest po prostu taki voice line.
Don't fuck with me. Don't fuck with me. No nie.
Ale o co ci chodzi? Ty masz jakiś problem? Chcesz porozmawiać ze mną o tym?
Pokazuje... O! Czemu jest unfinished? Jeden task?
No, czyli został mi jeden task. I teraz, czy wiesz, jaki to jest task?
Wiem.
I to jest problematyczne teraz. To jest bardzo problematyczne.
Tylko nie wiem, w którym miejscu on jest, ale się domyślam. Przestań. Przestań.
Oh no!
Oh my fucking god. Ej, to jest absolutnie... Holy heck! To jest ciężkie.
Powinienem sobie dać mniej czasu, ale mi się wydaje, że kurwa, jeżeli ty widzisz albo domyślasz się przynajmniej, gdzie jest ten ostatni task, on jest nie do zrobienia praktycznie. To jak próbujemy na tych samych zasadach, ale zamieniamy się rolami?
Dobra, dawaj. Gasza, gał, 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 gasza, gał, gał.
Dobra.
I can't stop this feeling.
Dobra, zapisało się, zapisało się, okej. Hint level 3.
Co to oznacza?
Nie mam pojęcia.
Mister!
Czemu notoriety level jest od razu level 3?
Mister! No, żeby zrobić ciekawiej.
A.
Po prostu próbuję wybalansować ten custom game jakoś.
No dobra. Zobaczymy, przekonamy się. Stealth time.
No, jak ty zaczniesz od szarego tego taska, no to na hit to jest.
No a co mam innego zrobić?
No, rób normalne! No spierdol coś, no spierdol coś.
Dobra. Dobra.
I dare you.
Dobra.
I double fuck fuckity dare you.
Dobra. Wiesz co rozpierdolę? Ciebie!
O, wow. Brzmisz, kurwa, kozacko, jak na kogoś, kto ma szyję chudszą od mojej nogi.
<laughs> Myślałem, że proszę twojej mamy, a to by było ciężko znaleźć coś większego.
I do not appreciate you talking about my mother in such a way. I shall execute you immediately.
Execute my tits.
Tits? Jesteś kobietą. Potwierdzone info. Potwierdzone info. Co tu? Co tu mi klęczysz? Nie jesteś kobietą, masz farta. Gdybyś był kobietą, to bym cię zabił. O, praying. Passengers luggage. Sunny.
Uga, uga.
Compadre. Compadre, co jak się skradasz za tej stacji?
Daniel! Daniel, nie! Mówiłem, Daniel, nie, to mnie nie słuchasz jak zawsze.
Dobrze, masz rację. Następnym razem się posłucham.
Skubany. Co za cwaniaczek.
Czemu zatruwasz wodę?
Zatruwam twoją matkę.
Ta?
Ta.
A ty co chcesz? Dobra, czuję, że kurwa cwaniaczysz. Że jesteś cwaniak.
Ja jestem cwaniak. Jestem z tych, co cwaniakują.
Czuję, że jesteś... Tak, czuję, że jesteś ten wycwaniony.
Tak, ja lubię cwaniaczyć.
Co?
<laughs> Co?
I 3 minuty minęły, mnie to striggerowało. Poisoning the water. A, compadre. Ej, compadre!
Coś szybko zniknąłeś stąd. Kurwa, samuraju.
E?
Znaczy, kowboju.
Ostatnim razem jak sprawdzałem, byłem kobietą.
Oj, wszystko się potwierdziło, amigo. Na twoim miejscu używałbym tego sprinta dosyć mądrze.
Dobra. Będę.
Będziesz, mówisz?
Yeah.
Ponieważ wiesz, nikt nie chce niepotrzebnych śmierci.
Nie bój się pociągnąć za spust i ówdzie, wiesz co tam.
Dobrze. Tak. Wymódl się. Stój. O, the outlaw was in church. Was he now, kurwa? Was he now in church? Coś bardzo ucichłeś, panie G.
Strzelaj, nie bój się.
Coś.
Strzelaj. Strzelaj.
Załatwmy to jak mężczyźni.
Dobra.
Będziesz miał lewał?
Nie, patrzyłem prosto na ciebie.
Tak?
No?
Poczekaj, spojrzysz. Spojrzysz się jeszcze raz. Twarzą w twarz. Zostaw wodę. Zostaw wodę. Zostaw wodę, będzie! To jest strzał ostrzegawczy! W którą stronę idziesz?
W lewo.
Widzę. Kurwa. <laughs> Widzę właśnie. 3, 2, to wiedziałem!
<laughs>
Masz szczęście, że nie mogę biegać.
Ale nie, to jest bez sensu. Jak ty masz notoriety level, nie da się obniżyć. Robiłem tyle tasków szarych i ciągle jest kurwa 2,5 i nie mniej.
Jak to nie da się?
I ty znasz każdy mój ruch.
Oh no!
Widziałeś wszystko.
Dobra, jest hint level 1. Dobra, czyli zaczynamy normalnie, okej. Okej, amigo. Okej, a dużo ci zostało tasków chociaż?
Tak, połowa.
Ło, kuźwa, to rzeczywiście wszystko było. Dobra. Amigo, Bobigo.
O,
Teraz się możemy zabawić na równym poziomie. Dobra, czyli rzeczywiście to było OP.
no troszeczkę. Ale zastanawiam się, od czego ten level rośnie.
Dobra, ale to się... Odrobienia żółtych tasków non-stop.
Aha.
Dlatego musisz szarymi to jakby redukować.
Balansować, no.
A mogłem ci kurwa nie mówić. Aj tam.
Easy, easy, easy.
Masz 3 strzały chyba, nie?
Nie wiem. Mam strzelić? Dobra. To jesteś ty. Jak chuj.
Ta.
Muszę poobserwować was.
No musisz. This time it takes effort.
Pióropuszman, to ty? Kurwa. Czy to było rasistowskie? Ja, ty jesteś tak daleko. Czemu ja dostaję to tak daleko?
Bo jestem daleko.
Ale w mordę możesz dostać zaraz z daleka.
Nie, chcesz, mogę być bliżej ciebie. Mogę się o to postarać.
Dobra, postaraj się.
Dobra.
Odpierdol coś zaraz przy mnie.
Dobra.
Patrzę.
To patrz uważnie. Patrzysz?
Patrzę.
Patrz uważnie. Bo drugiej szansy nie będzie. Spoglądaj rozważnie, amigo.
No. Bardzo rozważnie.
No.
Bardzo rozważnie.
Bardzo rozważnie. That's very good, that's very good. Bądź czujny.
Czuję, że mnie w chuja robisz.
Nie opuszczaj gardy.
<laughs> Czuję, że mnie w chuja totalnie robisz.
Nie. Po prostu nie mogę tego zrobić, kiedy mnie obserwujesz.
Kiedy co?
Kiedy mnie obserwujesz, to jest problem.
A skąd wiesz kiedy? Skąd wiesz, kiedy cię obserwuję? Tu jest problem właśnie, nie?
No nie wiem, może dlatego, że jak jestem outlawem, to cię widzę przez ściany.
A, czyli mówisz, że mnie widzisz przez ścianę! Nie podchodź tu. Dobrze. Rób taska, synu.
I did.
Twojego ojca kutaska. <laughs> O! Co to się stało? O, widzę, że ktoś się kurwa nie pierdolił.
Przecież ci obiecałem, że Ale się zesrałem! Ale się zesrałem! Nie będę kłamał, zesrałem się.
Aha. Nie spodziewałeś się, że strzelę.
No,
Mimo że przez chwilę była muszka na ciebie skierowana, tak?
to było bardzo suspensjonalne z twojej strony, Danielu.
Gdzie idziesz teraz?
Stealth time! Stealth time.
Ja jakoś nie czuję, jak mówisz stealth time. Jaki byłby powód?
Stealth time.
Ten wąs niejedną pizdą trząsł.
Te pióra. Nie jednego dotknęły siura. <laughs>
Could be, could be.
Gdzie idziemy? Powiedz mi teraz. Gdzie idziemy?
Obierać marchew.
Pokaż mi, jak to się robi.
Dla konia, oczywiście.
No, dla konia, dla konia. Trzeba, trzeba. Czyli to nie ty? Fuck, to nie ty. Kurwa, śledziłem złego.
Ajajaj. Ajajaj.
Śledziłem złego Pure Pushmana.
Ajajaj. Ajajaj. God damn it.
Ty jesteś kobietą.
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam. No.
Kobieta by tylko tak powiedziała.
Nie, myślę, że mężczyzna też by mógł.
Co tam robisz?
Ale kobiety bywają very devious. Czymże jest bycie kobietą? Czymże jest płeć w czasach, w których żyjemy?
Mam cię dość! Przestań igrać z moją głową!
Płeć to tylko koncept. Możesz być kim chcesz.
Zamknij mordę!
I ja też mogę być kim chcę.
Kurwa. <laughs>
Nie daj odebrać sobie tego, kim możesz być.
3, 4, 5.
Przegrałeś, Danielu. Przegrałeś. Biegnij. Biegnij, a może mnie złapiesz. Biegnij. Czy wiesz, gdzie jestem?
Nie mam pojęcia.
Czy wiesz, jaki mi został ostatni task?
Czekaj, Stealing Goods było, Poisoning Well Water było, Tampering with Postboard było, Stealing Medicine.
Yeah.
Talking to the...
Yeah. I'm stealing medicine, brother.
Gdzie się tu kradnie medicine?
Yeehaw!
Pierdolę, jakie to jest trudne!
Jest trudne w chuj i jest ciężko to wybalansować. Z jednej strony jest niemożliwe, a z drugiej jest za ciężkie. Nie, nie wiem jak, honestly, nie wiem, jak to wybalansować.
To co, seks? Czy już nie?
Nie. Nie, chyba już nie. A może? Może?
Nie, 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 jest późno. Głowa mi boli. Lecę.
Sucks! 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 Sucks!
Ja tej kicu tak współczuję.